Jak pisze portal Polityka w sieci, wośp przeżywa obecnie najpoważniejszy kryzys wizerunkowy w swojej historii, przynajmniej w internecie. Większość osób komentujących na mediach społecznościowych ma negatywny stosunek do wośp, podczas gdy w poprzednich latach przeważał sentyment pozytywny. A dziś dominujące wątki krytyczne zarzucają m.in. brak przejrzystości finansowej, nadmierne koszty organizacyjne czy właśnie upolitycznienie w kontekście wypowiedzi Jerzego Owsiaka. Internetowe komentarze nie są oczywiście wyrazem opinii całego społeczeństwa, które nadal ma w znacznej większości pozytywny stosunek do WOŚP-u, ale mogą być one lokalnym objawem zmieniających się trendów w postrzeganiu WOŚP. Warto bowiem zwrócić uwagę, że przekaz Jurka Owsiaka wybrzmiewa w stale zmieniającej się rzeczywistości społecznej. Kiedyś hasło „rób ta co chce ta” mogło być wyrazem buntu przeciw zastanym normom, ale dziś nie brzmi w żaden sposób kontrowersyjnie, a wręcz wpasowuje się w powszechny kulturowy przekaz afirmacji indywidualizmu, który i tak wylewa się z reklam czy ust celebrytów. Przez 8 lat rządów PiSu skłócona z nim Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy mogła się jawić niemal jako inicjatywa antyrządowa, naturalnie przyciągająca sympatię ludzi, którym nie podobają się działania polskiego rządu, a przypomnijmy, że takich jest w kraju wielu, niezależnie od tego, kto rządzi. Ale dziś Jurek Owsiak stojący na scenie z Donaldem Tuskiem jest jedną z twarzy systemu, co przy okazji samo w sobie może być wyjaśnieniem negatywnych sentymentów pojawiających się wobec niego w sieci. Ale także, gdy orkiestra ma jawne wsparcie od rządu, instytucji, korporacji i celebrytów, to ciężko nazwać ten zryw spontanicznym czy niezależnym. Jest częścią zastanej rzeczywistości społeczno-politycznej, a gdy ktoś ma wątpliwości co do jej działania, to może mieć wątpliwości również wobec jej elementu, jakim jest wośp.